Cześć, witaj na moim podcaście PrzygodowAnia. Dzisiaj zapraszam Cię na 112 odcinek i będzie to odcinek solo, w którym opowiem Ci o mojej psychoterapii. Dowiesz się, skąd w ogóle przyszedł mi pomysł, aby terapię zacząć, jak znalazłam swoją terapeutkę, jak wygląda sam proces, czego się nauczyłam i jakie mam wnioski. Myślę, że może dla kogoś będzie to przydatne. Przynajmniej taką mam nadzieję. Zapraszam! Zacznę może od tego, skąd w ogóle pojawił się u mnie pomysł na to, aby zacząć psychoterapię. I jest to trochę związane z tym, że w pewnym momencie dużo osób wokół mnie chodziło na terapię, zwłaszcza jak mieszkałam w Warszawie. I sama też takie miałam momenty, że czasami źle się czułam. I nie do końca wiedziałam dlaczego, bo na pierwszy rzut oka nic przecież takiego złego się nie działo. Czasami mi się wydawało, że moje reakcje na pewne sytuacje były takie bardzo intensywne, może trochę takie aż za mocne. I czułam, że musi być w tym coś głębszego. Wydaje mi się, że takie moje pierwsze myśli pojawiły się w 2021 roku, a ostatecznie na terapię zdecydowałam się w marcu 2023 roku. Jakby wtedy ją rozpoczęłam. A wcześniej przez ten czas to tak, pojawiały się takie momenty, że ta myśl kiełkowała, ale też nie miałam takiej stabilności życiowej. Trochę mieszkałam w mieście rodzinnym, trochę też w innych miastach. Pracowałam zdalnie, bo wtedy to były też czasy pandemii. Potem zrezygnowałam z pracy, podróżowałam. Następnie wróciłam do Polski i szukałam nowej pracy. Tak trafiłam też do Niemiec, ale no pierwotnie miałam tutaj być 3 miesiące, więc też jakby nie chciałam niczego zaczynać, bo nie wiedziałam, ile zostanę i co będę robić potem, ale jak już moja umowa została przedłużona i wiedziałam, że przynajmniej przez te od marca do końca roku będę, jakby na miejscu, to stwierdziłam, że to jest ten moment. A jak znalazłam swoją terapeutkę? Ze względu na to, że ja nie lubię robić researchu, nie lubię szukać osoby, wybierać nurtu, bo w przypadku terapii jest kilka nurtów, no i też każdy czym innym się charakteryzuje. Ja nie chciałam właśnie tego analizować, nie chciałam też szukać osoby przez innych znajomych, czy nie wiem, przez różne portale, ale właśnie okazało się, że jest taki portal, na którym właśnie ogłaszają się terapeuci i psychologowie i tak dalej. W sensie nie sami się ogłaszają, tylko ta platforma współpracuje z takimi osobami i jest dostępna taka opcja, aby umówić się na bezpłatną rozmowę z opiekunem pacjenta i na tej rozmowie ta osoba pomaga wybrać właśnie psychoterapeutę albo psychoterapeutkę. Ja się umówiłam na rozmowę, porozmawiałyśmy o tym, jakby nad czym chcę popracować w kontekście terapii, czy właśnie bardziej zależy mi, aby zająć się tymi, powiedzmy, trudnościami tu i teraz, bez jakby zgłębiania się w przeszłość, czy właśnie chciałabym do tego dzieciństwa wrócić. Ja byłam nastawiona na tę drugą opcję i po wstępnej rozmowie opiekunka wskazała mi dwa nurty terapeutyczne, które jej zdaniem byłyby dla mnie najlepsze i był to gestalt i terapia integratywna i na tej podstawie wybrałyśmy potencjalne terapeutki w oparciu też o ten nurt, ale także moją dostępność i wybrałyśmy dwie osoby i z tych dwóch ja sobie wybrałam terapeutkę i od razu już na tym spotkaniu zarezerwowałyśmy pierwszą wizytę. I to było bardzo fajne, że nie było rozmyślania, nie było zastanawiania się zbyt długiego, tylko od razu była zarezerwowana ta rozmowa i jakby już nie było odwrotu. I tak do dziś umawiam się przez ten portal z moją terapeutką. Przez ten portal tylko jakby przechodzą płatności, a my rozmawiamy już tak technicznie na Google Meets. Zawsze po opłaceniu dostaję na maila link do wydarzenia. Pojawia się też ono w moim kalendarzu, więc jest to bardzo wygodne. No i oczywiście te spotkania odbywają się w wersji online, no bo ja jestem w Niemczech, nie wiem, gdzie jest ta moja terapeutka, ale jest tak dla mnie wygodnie i ja mam swój stały termin, to są poniedziałki i tak.
Półtorej roku już trwa ta terapia. Oczywiście były jakieś przerwy, bo czy ja byłam na wyjeździe i czasami mi wypada coś, jak na przykład teraz będę w pracy wyjątkowo, więc nie możemy mieć tej terapii. Też ostatnio moja terapeutka była na urlopie, więc wtedy też nie ma sesji, ale tak, jest to bardzo regularne i to mi też pasuje, bo przynajmniej wiem, że zawsze poniedziałek rano mam zarezerwowany. Teraz może ciekawi Cię to, jak wyglądają początki takiej terapii i przynajmniej w moim przypadku miałyśmy 3 pierwsze spotkania na takie zapoznanie się. Dużo opowiadałam o sobie, odpowiadałam na pytania, wspominałam jakby swoje dzieciństwo, z tego co kojarzę, moją pracę zawodową, relacje przyjacielskie i romantyczne i to było takie budowanie zaufania. A po 3 spotkaniach miałam podjąć decyzję, czy jakby chcę kontynuować ten proces terapeutyczny, no i moja odpowiedź była pozytywna. I tak, teraz może powiem, jak to w ogóle wygląda, jak reaguje, powiedzmy, moje otoczenie na to, że jestem w terapii. I pierwsza kwestia to jest taka, że jeżeli zastanawia się, czy mówię o tym, że jestem w terapii, to mogę powiedzieć, że to jest i tak, i nie, bo jak z kimś rozmawiam i na przykład opowiadam o swoich planach na poniedziałek, to czasami wspominam, że coś rano mam, nieraz mówię, że właśnie to jest terapia, że no mam terapię rano i to jest jakby takie naturalne. Nie wchodzę w szczegóły. Moi najbliżsi znajomi przyjaciele wiedzą, często też pytają, co tam przerabiam na terapii, co nowego odkryłam o sobie w czasie sesji, o czym rozmawiamy i no, są zainteresowani. I myślę, że to też może być dla nich taka szansa na refleksję, może pewne sytuacje i zachowania, no też się pojawiają w ich życiu. Jeżeli chodzi o pracę, to moi znajomi częściowo wiedzą, na pewno mój szef wie, bo czasami też chciał, żebym nagle przyszła w poniedziałek do pracy, to mówiłam mu, że mam terapię i no mogę przyjść, ale na przykład później, ewentualnie, bo mogę tę sesję odwoływać, ale 24 godziny przed. Oczywiście chwilę przed też mogę odwołać, ale wtedy jakby tracę pieniądze, a jak odwołam to wcześniej, no to wiadomo, że ta sesja przechodzi na inny termin. No i tak, część osób o tym wie, ale jeżeli chodzi o mówienie o tym wśród takich, powiedzmy, osób starszych, ze starszego pokolenia, to ja się tym nie dzielę. I wydaje mi się, że to trochę z obawy przed tłumaczeniem się, z powodów, które mnie jakby doprowadziły do podjęcia takiej decyzji. Obecnie tak o terapii się bardzo szeroko mówi. Jest to coś, mówię w cudzysłowie, normalnego, ale właśnie przede wszystkim wśród tego młodego pokolenia. Kiedyś było inne podejście, raczej takie wsparcie kojarzyło się z ciężkimi chorobami psychicznymi i też tak myślę, że to też jest powód, dlaczego niektóre osoby nie decydują się na terapię, bo wydaje im się, że właśnie te problemy, z którymi się zmagają, są małe, nieistotne. No ja też tak miałam. Przecież nic takiego strasznego się w moim życiu nie wydarzyło i jakby po co miałabym nad tym popracować, ale tak jednak się zdecydowałam i jestem z tego zadowolona. A teraz jak ten cały proces wyglądał u mnie? No, terapia to wyzwanie. No nie jest łatwo, jest ciężko i u mnie prawie każde spotkanie to jest płacz. Często też mam ból głowy ze względu chyba na te emocje i to wszystko, co się w mojej głowie, jakby w moim ciele zmienia. Często poruszamy takie tematy trudne, bolesne, ale jakby to też nie jest tak, że jestem w pewien sposób do tego zmuszana. Jest przestrzeń, żeby powiedzieć, że dzisiaj na przykład nie czuję się na siłach, aby na ten temat rozmawiać, albo nie jestem gotowa i po prostu nie kontynuujemy danego tematu. Na następnej sesji mogę wrócić do tego albo nie. Ogólnie w mojej terapii jest tak, że to ja zaczynam sesję i jakby nadaję kierunek tej rozmowie, w sensie wybieram temat. Oczywiście czasami poruszymy coś i terapeutka mówi, że jakbym chciała, to możemy się temu bardziej przyjrzeć na następnej sesji. Czasami coś takiego wychodzi, ale jakby to już ode mnie w 100% zależy, czy ja na następnej sesji podejmę to i zacznę od tego, czy na przykład skupię się na takich obecnych trudnościach, wyzwaniach, z którymi się mierzę. I u mnie właśnie to jest taki miks, że dużo wracamy do tego dzieciństwa, bo pewne jakby schematy właśnie stamtąd się wywodzą, ale też jakby poruszamy właśnie te takie, powiedzmy, bolączki dnia <laughs> obecnego. To w zależności jakby co tam akurat przez co przechodzę. I tak jakby tak to też wygląda u mnie, bo no taki nurt terapeutyczny wybrałam. Jest to terapia w nurcie integratywnym, czyli polega na tym, że właśnie to jest taki nurt, który czerpie z innych nurtów po trochę.
Ale jakby ciężko mi było powiedzieć, jakie metody używa moja terapeutka. No na pewno tutaj mogę powiedzieć, że my zwracamy się do siebie na pan, pani, znaczy na pani, bo to jest <laughs> kobieta, więc ona mówi pani Aniu i tak to wygląda. I myślę, że to jest dobre, jakby nie mam takiej potrzeby, żeby na przykład zwracać się do mojej terapeutki na ty. A teraz może opowiem, co mi daje terapia. Na pewno to jest taka bezpieczna przestrzeń, gdzie mogę właśnie rozmawiać o czymkolwiek chcę i jakby w żaden sposób nie czuję się oceniana przez moją terapeutkę. Raczej wręcz przeciwnie, że ona często mnie wspiera, rozumie, zwraca też uwagę na kwestie, których ja nie zauważałam. I to nawet, że ja płaczę przy niej, to ja nie lubię tego robić ogólnie, ale no tak czuję się swobodnie i jakby jak pojawiają się jakieś łzy w moich oczach, no to ja też tego nie powstrzymuję, bo jakby w ogóle nie mam takich myśli, że ta terapeutka mnie w jakiś sposób ocenia, więc to jest, myślę, że mega, mega fajne. Wiadomo, czasami moja terapeutka też musi mnie ciągnąć za język, bo no ciężko mi czasami jakby opisać, wyrazić te emocje, które we mnie były w czasie danej sytuacji i to nie jest łatwe kopać, kopać, gdzie ja, no czasami ja nie mam pojęcia, no nie wiem, co czułam, ale działamy. Co jeszcze odkryłam? To to, że jednym z takich moich mechanizmów jest racjonalizacja, czyli jakby jak pojawiają się te trudne sytuacje, jak powiedzmy trudne sytuacje, trudne emocje, może lepiej tak to nazwę, jak na przykład zawód, smutek, rozczarowanie, złość. No i wiadomo, to są normalne emocje. Tak samo ważne jak pozostałe, te, które uznajemy za pozytywne, jak radość, szczęście. I gdy pojawiają się te trudniejsze emocje u mnie, to wtedy jakby moja głowa zaczyna działać i podsuwać takie myśli, że przecież nic się nie stało, skup się na pozytywach. I wtedy jakby mam taki, że tak powiem, dysonans poznawczy, bo z jednej strony moja głowa mówi uspokój się, nic się nie dzieje, a jakby ciało czy emocje mówią co innego. I U mnie wtedy pojawiają się też takie myśli, że kurczę, o co ci chodzi? Czemu, nie wiem, się złościsz? Czemu o tym myślisz? No i to jakby tak nakierowuje te emocje, które się pojawiły u mnie związane z jakąś sytuacją i te emocje jakby nakierowują się na mnie, że ja je przekierowuję na siebie i no to jest nieświadome i niezbyt dobre. No teraz może taki podam przykład, który też, o którym wspomniała moja terapeutka, że powiedzmy stoję i czekam w bardzo długiej kolejce i nagle pojawia się u mnie takie złość, że muszę czekać, zniecierpliwienie i zamiast dać sobie szansę na wyrażenie tych emocji oczywiście w głowie, że mówię, kurde, no nie chce mi się tak stać, po co ja tak stoję, czemu tak długo jest taka kolejka, czemu na przykład jest jedna kasa otwarta, a nie dwie. I to jest takie normalne, że wyrażasz tą złość, tą emocję, no i ona odchodzi. Ale jak ja na przykład miałam takie emocje, zaczęłam się denerwować, to potem właśnie starałam się to jakby tak zagłuszyć, a ona zostawała dalej w ciele. I właśnie to nie chodzi o takie wyrażanie złości poprzez krzyczenie na kogoś, obrażanie ludzi, którzy, nie wiem, siedzą przy tej kasie. To chodzi po prostu o zobaczenie tych emocji i po prostu one znikają. Ale właśnie jak stara się je próbować trochę tak zagłuszyć, to potem one zostają i na przykład w moim przypadku nakierowywują się na mnie. To też doprowadziło do kolejnego odkrycia, które też było dla mnie takie dosyć bolesne i smutne, bo przez to, że ja właśnie tak często w różnych sytuacjach złość nakierowuję na siebie, to wyszło, że ja nie mam takiej fajnej relacji z samą sobą. Moja właśnie terapeutka mi pokazała, że przez takie dialogi wewnętrzne, no to nie akceptuję swoich emocji, uczuć i jak pojawiają się te takie trudniejsze, no to ja jakby jestem dla siebie wyrozumiała, tylko właśnie denerwuję się, że one się pojawiają i najchętniej to bym chciała, żeby w ogóle się nie pojawiały. A jakby też każda emocja to jakby coś pokazuje. I to było dla mnie takie ciężko, bo mi się wydawało, że tą relację z sobą mam dobrą, ale też patrzyłam przez pryzmat takiego powiedzmy działania, czyli że nie wiem, zabierałam siebie na fajne jedzenie do restauracji, jechałam sobie na jedną noc do fajnego hotelu w jakimś mieście, zrobiłam sobie maseczkę na twarz albo coś w tym stylu, że tak powiedzmy od zewnątrz sobie dawałam uwagę, ale od wewnątrz już niekoniecznie. I to jest właśnie taka kwestia, nad którą ja pracowałam i nadal pracuję. I widzę postępy, że jakby jak pojawiają się właśnie te trudniejsze emocje, jak smutek, złość, to daję im przestrzeń. Przypatruję się im, nie oceniam, czy one są dobre, czy złe, czy są adekwatne, czy nie, tylko właśnie też się zastanawiam oczywiście, skąd one wynikają, co to mi mówi o danej sytuacji, bo jak pojawia się złość, no to może ta sytuacja nie do końca jakby poszła po mojej myśli. Ale tak, już zaczęłam od tego, że te emocje akceptuję albo staram się je akceptować. Nie jest też tak jakby kolorowo, bo ja miałam kryzys też w swojej terapii. Nie widziałam takich namacalnych efektów, postępów. No i chciałam ją zakończyć. Ale to też był taki moment przełomowy, bo ja wtedy powiedziałam mojej terapeutce, co ja czuję, dlaczego chciałabym to zakończyć. I dzięki temu też mogłyśmy się tym zająć. Pamiętam też, że wtedy moja terapeutka powiedziała mi, że taka relacja, jakby pacjent, terapeuta, może być jedną z takich pierwszych bezpiecznych przestrzeni, które się tworzy i potem dzięki temu można ją też przenosić na inne relacje. I myślę też, że tak u mnie się dzieje, bo ja też coraz częściej daję drugiej stronie znać, że nie wiem, pewna sytuacja sprawia mi przykrość, albo było mi smutno z jakiegoś powodu związanego powiedzmy z tą relacją. I nie jest to łatwe, czasami wręcz bardzo, bardzo stresujące, bo chyba obawiam się tej reakcji ze strony drugiej osoby, ale właśnie najczęściej są bardzo pozytywne, pod tym kątem, że dana osoba no nie chce, żebym ja się tak czuła i często wcale nie ma takich intencji. Więc to jest bardzo, bardzo fajnie. Oczywiście chodzi też o sposób, w jaki się wyrazi te swoje uczucia, bo to nie chodzi o to, żeby mówić czy pisać komuś, że miałyśmy iść razem nie wiem, na spotkanie, a ty odwołałaś w ostatniej chwili, jesteś niesłowna, bla, bla, bla. Nie, bo to jest jakby atak na drugą osobę i no to też będzie źle odebrane i ta osoba będzie też jakby tak w naturalnej takiej pozycji, żeby się bronić. Chodzi po prostu o to, żeby nie oceniać działań tej osoby, tylko właśnie pokazać nasze uczucia, że nie wiem, poczułam się samotnie, bo nasze spotkanie zostało odwołane w ostatniej chwili, a bardzo na nie czekałam. Coś w tym stylu. Więc no, to są takie rzeczy i no, nie da się tego tak zmierzyć. To nie jest, powiedzmy, jakiś taki sportowy element, że powiedzmy biegniesz na 100 metrów i możesz sobie mierzyć czas i patrzeć na progres. To jest bardzo takie nieuchwytne i dla mnie to był też trochę problem, bo ja no nie jestem zbyt cierpliwą osobą i miałam takie wrażenie, że ja mam tą terapię, mam, no wiadomo, płacę za nią, a efektów żadnych nie ma, więc po co ja to robię, bo potem też tak często mam, że ten poniedziałek po terapii, no po niej nie zawsze mam siłę, żeby coś więcej robić. Więc też miałam takie poczucie, że ten dzień mam zmarnowany, wolny, zwłaszcza jak na przykład, nie wiem, pracowałam 6 dni w tygodniu i potem tylko miałam poniedziałek wolny i od wtorku znowu wracałam. Więc to było tak, że jedyny dzień mój wolny, a mam powiedzmy, w cudzysłowie oczywiście mówię, zmarnowany, że jakby nie miałam przestrzeni potem, po tym spotkaniu na zrobienie czegoś, nie wiem, fajnego. Ale już powoli widzę efekty mojej terapii i z tego się cieszę, więc powoli już tak coraz częściej, tak jak wspominałam, sygnalizuję swoje takie uczucia. Też staram się stawiać granice, odmawiać, jak na przykład tak czuję i no nie mam już takich wyrzutów sumienia, bo to też u mnie to powodowało, więc jak najbardziej widzę postępy, one są takie powolne, jakby, ale regularne, więc dalej kontynuuję terapię i cieszę się, że to zaczęłam, jestem sobie wdzięczna, no bo to na pewno nie jest łatwe, żeby jakby grzebać się w tych takich zakamarkach siebie, które się no chowało, ignorowało, albo może nawet nie zauważało, bo też to się robi oczywiście podświadomie.
Tutaj myślę, że jeszcze dodam to, że czasami miałam z moją terapeutką takie sytuacje, że wydawało mi się, że ona w pewien sposób mnie atakuje i ja przechodziłam właśnie w taki tryb obronny, ale właśnie ona to zauważała i po wyjaśnieniu okazywało się, że wcale ona nie miała takich intencji, że to często też wynikało z takich moich zarzutów, w cudzysłowie, które ja mam względem siebie i potem ja jakby tego się doszukiwałam w tych słowach mojej terapeutki, a nie zawsze tak było. Więc też oczywiście się zdarzają takie kwestie małych nieporozumień, zwłaszcza jak rozmawia się o delikatnych aspektach, ale właśnie bardzo szybko to jest wyjaśniane i ja też jakby czuję coraz większą przestrzeń na to, że mogę jakby się dopytać, o co tak dokładnie mojej terapeutce chodziło, no bo do nieporozumień czasami dochodzi w różnych jakby sytuacjach, nie tylko z terapeutką, ale po prostu między ludźmi. I teraz może na koniec, jakie są wyzwania czy minusy terapii? To na pewno znalezienie odpowiedniej terapeutki czy terapeuta albo terapeutki może być czasochłonne. Jest też jakby wielu specjalistów z długą listą oczekujących, więc no to też zajmuje czas. Dodatkowo no, to jest koszt, terapia to koszt. Ja płacę za 50-minutową sesję 219 zł. Na pewno można znaleźć coś w niższej cenie, ale no nie są to jakieś bardzo duże różnice. No to jest inwestycja, ale no potrzebne są zasoby, więc też niestety to może być dla niektórych przeszkodą, ale wydaje mi się, że na pewno są jakieś fundacje, które pomagają osobom jakby w cięższej sytuacji. Ja też wiem, że mogłabym się w Niemczech starać o terapię w ramach kasy chorych, ale no, na pewno są też terapeuci z Polski, ale szukanie i właśnie oczekiwanie na termin to jednak dla mnie jakby za dużo, że wolę sobie to też jakby sama opłacać i mieć to tak stale, no i zdalnie. Nie wiem, jak to by było w innych przypadkach, jednak ja właśnie się zdecydowałam na to, więc może ktoś też jest w Niemczech i o tym myśli, może sobie to wziąć pod uwagę. Nie wiem, jak to wygląda w Polsce. Możliwe, że też tak jest, ale pewnie na NFZ trzeba trochę czekać. No i na pewno ja się cieszę, że skorzystałam z tej platformy, no bo ominął mnie ten proces jakby poszukiwania, sprawdzania, ale oczywiście mogłoby się wydarzyć tak, że powiedzmy te sesje z moją terapeutką pierwsze byłyby okej, ale nie chciałabym się zdecydować na dalszą współpracę, więc szukałabym dalej. I no Może to też trochę zająć, więc rozumiem, że to jest frustrujące. I tak już na sam koniec podsumowując to, ja bardzo polecam terapię każdemu. Wydaje mi się, że każdy z nas ma jakieś takie kwestie nieprzepracowane, takie, które jakoś może w codziennym życiu się ukazują, ale właśnie grunt to znaleźć, zdecydować się w odpowiednim momencie na to i też właśnie grunt to znaleźć osobę, przy której czujemy się bezpiecznie, swobodnie, czujemy się nieoceniani. To jest bardzo ważne i może to zająć trochę czasu, ale myślę, że jeżeli masz takie momenty, że pojawia się u ciebie taki przebłysk, że kurde, może warto iść na terapię, a potem na przykład znowu jest dobrze i o tym zapominasz, to warto się tym zająć i podjąć kroki, żeby to zrobić, bo im szybciej się zdecydujemy na terapię, na proces terapeutyczny, tym lepiej, bo może dojść do takiej sytuacji, że będziemy już w takim bardzo ciężkim stanie, no i wtedy ta praca będzie jeszcze cięższa, więc zachęcam do skorzystania, jeżeli o tym myślisz. I to tyle ode mnie na dzisiaj. Jeżeli masz pytania o terapię albo o platformę, z której korzystam, to zapraszam do kontaktu. Możesz napisać do mnie na Instagramie, gdzie znajdziesz mnie pod nazwą Przygodowania. I tutaj na koniec bardzo chciałabym podziękować Adelinie za zainspirowanie mnie do nagrania tego odcinka i też zadała mi kilka pytań, na które właśnie mogłam, nagrywając ten odcinek, odpowiedzieć. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia za 2 tygodnie. Pa!